No jest generalnie dyskusja, jak to złodziejstwo PiSu powstrzymać, tak? Bo widzicie, że cały czas jest groźba tego, że jest bardzo wielu idiotów, którzy na PiS głosuje. Przez 8 lat kłamstw byli oszukiwani, Polacy, PiS ich oszukiwał, płacąc putinowskimi pieniędzmi, wysprzedając Polskę, zadłużając Polskę. Polska była zniszczona, nie miała armii, była zbankrutowana, wszystkie spółki Skarbu Państwa w dół, zero dochodu, jedyny Orlen, który łupił na benzynie Polaków i kradł w miliardach. Teraz wszystkie długi wyszły. Jak zrobić, żeby to złodziejstwo pisowskie po prostu powstrzymać? Czy przywrócić karę śmierci po prostu i rozstrzelać wszystkich od Kaczyńskiego i czy również rozstrzelać wyborców PiSu, czy po prostu zatrzymać tą Ruską Republikę i ludziom w końcu prawdę pokazywać, jak naprawdę przez 8 lat PiS okradał Polaków, że to 800 plus to był Tusk, 500 plus to był również Tusk, dokładnie Schetyna na pierwsze dziecko. Jak to pokazać Polakom, że to właśnie no prawdę po prostu, no bo Polacy głosujący na PiS są sami tacy idioci, jak ci, którzy Rosjanie, którzy głosują na Putina czy w Korei Północnej na tego swego przygłupa, no. Oni po prostu słyszą kłamstwa i nad tymi kłamstwami są po prostu karmieni. No, jak to zrobić po prostu? Czy karę śmierci po prostu, czy wybić tych skurwysynów, czy nie? Ciekawa debata, zachęcam do dyskusji.